Szanowni Państwo, witam serdecznie, Jan Solarek. W ramach naszych dyskusji o Polsce i Polakach, które będą tematem tego kanału na YouTube, dziś zamieszczam filmy relacjonujące spotkanie z panem Krzysztofem Bosakiem we Wrocławiu. Pan Krzysztof Bosak jest jednym z organizatorów Marszu Niepodległości, pięknej, dużej, rozrastającej się z roku na rok manifestacji patriotyczno-narodowej, a także bierze udział w organizacjach i stowarzyszeniach, które tworzą obecnie Ruch Narodowy. Podczas spotkania poruszono wiele kwestii bieżących, czy takich ogólnych, ważnych dla Polski i Polaków obecnej doby. Ja chcę skomentować cztery z nich. Pierwszą z nich jest system emerytalny. Nie sięgając daleko, genezy takich systemów można znaleźć w Prusach doby kanclerza Bismarcka, który poszukiwał pieniędzy na prowadzone przez siebie wojny i jednoczenie Niemiec, a nie chcąc podnosić podatków, co mogłoby być niemile widziane przez ówczesne społeczeństwo, wymyślił sposób pozyskania dodatkowych pieniędzy poprzez system emerytalny. Zaproponował Prusakom i Niemcom, że wpłacając obowiązkowo pewną kwotę swoich dochodów do kasy państwa, po przekroczeniu określonego wieku otrzymają wypłatę, tak zwaną emeryturę. No i ten wiek został tak ustalony, że było sporo pieniędzy na zbrojenia i ten system także funkcjonował. Wypłacał te emerytury, jeżeli któryś z beneficjentów osiągnął wiek emerytalny. Ten system skopiowano w innych krajach, ale jego problemy dzisiaj biorą się z tego, że nie uwzględniono dwóch czynników. Pierwszy to postępy medycyny, które spowodowały, że żyjemy dłużej. Na przykład na początku P R L pracowało na jednego emeryta około ośmiu osób. Dzisiaj te proporcje są praktycznie jeden do jednego. I drugi czynnik to rozwiązanie parytetu złota odnośnie do waluty drukowanej, do środków pieniężnych na zadrukowanym papierze, co powoduje, że trudno jest mówić prawdę, obiecując komuś, że na przykład wpłacając dzisiaj sto złotych otrzymasz te sto złotych za, za dwadzieścia lat i ono będzie miało tą samą wartość. Po prostu doświadczenia ostatnich lat pokazują, że rozwiązanie wartości pieniądza drukowanego w relacji ze złotem powoduje, że można spekulować tym papierowym pieniądzem drukowanym, obniżając bądź zawyżając jego wartość, co sprawia, że wszelkie obietnice dotyczące tego, ile otrzymamy tej emerytury i czy w ogóle w jakiejś tam przyszłości, mogą być po prostu nie do spełnienia.
Pan Krzysztof Bosak, reprezentując Ruch Narodowy, proponuje nam rozwiązanie w postaci tak zwanej emerytury obywatelskiej, czyli emerytury, która byłaby w równej kwocie, takiej samej dla wszystkich, wypłacana wszystkim, myślę, że obywatelom polskim, to, to nie zostało poruszone, ale tak, tak się domyślam, po osiągnięciu określonego wieku. Jest to rozwiązanie niesprawiedliwe. Pan Krzysztof podczas spotkania no, gdyby sugerował, że nie jest możliwe dzisiaj zdefiniowanie słowa sprawiedliwość. Otóż jest. Sprawiedliwość oznacza dyspozycję do oddawania każdemu tego, co mu należne, i to się nie zmieniło. Sprawiedliwość jest bezprzymiotnikowa. Jest albo sprawiedliwość, albo jej nie ma, czyli jest niesprawiedliwość. I ten system, którym obojętnie kto ile przepracował i obojętnie kto ile do niego wpłacił, otrzyma tyle samo, jest systemem niesprawiedliwym. Pada tam słowo o solidaryzmie społecznym, <clears throat> natomiast ja solidaryzm społeczny rozumiem trochę inaczej od obecnych polityków, a mianowicie rozumiem go jako system dobrowolny. Jeżeli, <clears throat> przepraszam, ktoś proponuje mi, że pod przymusem odbierze mi pieniądze i odda komuś, kto po prostu ma się gorzej w tej sytuacji, to nie jest solidaryzm. Solidaryzm jest wtedy, kiedy ja bez przymusu oddaję swoje środki, bo widzę, że ktoś ma większe potrzeby, czy po prostu nie jest w stanie zaspokoić swoich potrzeb, a mnie wystarcza to, co mam, albo powiodło mi się w życiu. Mnie dziwi jeszcze jedna rzecz, ponieważ pan Krzysztof Bosak był pracownikiem czy współpracownikiem Fundacji Republikańskiej. I ta fundacja zajęła się badaniem finansów publicznych w dwa tysiące dwunastym roku i proszę Państwa, z jej wyliczeń wynika jasno i wyraźnie, <clears throat> że możemy natychmiast, zachowując cały czas poziom wypłat emerytalnych na, na poziomie dzisiejszym, natychmiast możemy obniżyć podatki o jedną trzecią. No i w tym momencie nie wiem, czy pan Krzysztof ma wiedzę o tym, był pracownikiem fundacji, która takie opracowanie wydała i ono jest dostępne, przynajmniej w internecie, czy nie miał wiedzy na ten temat. Natomiast ja Państwa o tym informuję, że dzisiejsze problemy systemu emerytalnego są nieco sztuczne. Te wszystkie y, takie no, obawy wyrażane przez polityków, szczególnie lewicowych, że co będzie, kiedy obniżymy podatki, nie będzie na emerytury i tak dalej, według wyliczeń Fundacji Republikańskiej nie mają w ogóle uzasadnienia w rzeczywistości. Ale chciałbym się odnieść w jeszcze inny sposób do problemu zabezpieczenia emerytalnego. Otóż chciałbym wrócić do narodowej demokracji, do nurtu ideowego czy politycznego no, bardzo ważnego na scenie dwudziestolecia międzywojennego, do którego odnosi się Ruch Narodowy. Proszę mnie wyprostować, tam w informacji pod filmem jest podany adres e-mail, może czegoś nie doczytałem, może o czymś nie wiem, ale ja nie spotykam w twórczości narodowych demokratów jakoś bardzo rozwijanego wątku ubezpieczeń czy zabezpieczenia emerytalnego. Nowoczesny Polak według Romana Wąskiego to był człowiek odważny i odpowiedzialny. Człowiek odpowiedzialny, czyli potrafiący przewidzieć konsekwencje swoich czynów i biorący za nie odpowiedzialność. System zabezpieczenia emerytalnego, który jest tak skonstruowany, że niezależnie jak żyjemy, coś tam otrzymamy, jest systemem, który oducza nas odpowiedzialności za nasze czyny. I to jest duża różnica pomiędzy obecnym ruchem narodowym a narodową demokracją z międzywojnia. Dziękuję Państwu za uwagę.